Witam Państwa. Teatr Kamienica jest otwarty. Jest to teatr, który działa normalnie w urlop. I pod koniec miesiąca jest spektakl pod tytułem Romanse, Romanse, bardzo ładny, jak sama nazwa wskazuje, spektakl o, o właśnie złożony z pieśni, z romansów cygańskich, rosyjskich i Wertyńskiego. Spektakl zrobiony na życzenie publiczności. Kolejną rzeczą będzie bardzo ważny dla nas temat, mianowicie Pamiętnik z Powstania Warszawskiego. W rocznicę Powstania są trzy spektakle Pamiętnika. Potem są spektakle z naszego repertuaru następne, czyli mamy spektakl Testament Cnotliwego Rozpustnika, bardzo piękne przedstawienie, przedstawienie, gdzie jest słońce, flamenco, a jednocześnie rozważania na temat życia. To jest w ogóle komedia taka filozoficzna, bardzo piękna. Wielu mężczyzn po tym spektaklu mówi: daj mi tekst. Daj mi, człowieku, tekst, bo tam jest tyle myśli, które chciałbym sobie mieć, mieć w domu czy pod, pod biurkiem. Z kolei kobiety są bardzo tam zadowolone z flamenco, ze słońca, z, no nawet ten spektakl jest tak, kończy się lekcją flamenco. Jest Mój Dzikus, taka komedia małżeńska w wykonaniu Justyny Sieńczyło. Jest Super Susan, bardzo też, bardzo fajny taki, taki one woman show, jakby to ładnie można powiedzieć, opowieść o kobiecie, która szuka szczęścia, mimo że do tej pory tego szczęścia w życiu nie znalazła, ale, ale decyduje się na taką karkołomną podróż, idzie na ryzyko pełne, no i rzeczywiście to ryzyko okazuje się skuteczne. Mamy też teraz Dzień bez traumy, bardzo ważny. Tam są spektakle dla dzieci, ale generalnie chodzi o to, że jest to taki dzień, który nasz teatr funduje dzieciom z rodzin wykluczonych społecznie i sierocińców. Funduje coś takiego, to jest cały dzień, od dziewiątej rano do wieczora. Dzieci są pod naszą opieką. Oczywiście przyjeżdżają z wychowawcami, ale mają spektakl, wycieczkę, ćwiczenia różne z aktorami, z plastykami, z technikami teatralnymi. Oczywiście śniadanie, obiad, kolację mają, u nas mają prezenty. No to jest fantastyczny dzień. Chodziłoby o to, że w, w życiu, które nie jest dla nich łaskawe, prawda, no bo nie będziemy co, nie ma się co oszukiwać. Dzieci z takich zarówno domów sierot, jak i z tych rodzin wykluczonych społecznie, one nie mają lekkiego życia i wymyśliłem kiedyś, żeby dać im taki dzień. Po spektaklach bardzo często u nas są kolacje. Otwieramy naszą Warszawę. To z jednej strony to będzie takie małe to takie bistro, gdzie będzie można zjeść, napić się, nie tylko herbaty, a z drugiej strony małe Muzeum Warszawy. Muzeum, e, takie pamiątki po obywatelach Warszawy. Tam będzie taka ciekawa ekspozycja To będzie połączone z teatrem, także to będzie, to będzie takie miejsce, gdzie będzie można przyjść przed spektaklem, oczywiście przez cały dzień czynne, ale potem zejść na spektakl albo po spektaklu sobie zostać, dokąd się chce. Także zależy mi na tym, żeby ten teatr był takim miejscem towarzyskim, tak jak było w międzywojniu. Szanowni Państwo, zapraszam Państwa do Teatru Kamienica, teatru, który jest niezwykłym miejscem, a jeżeli Państwo chcecie to sprawdzić, to naprawdę warto. Naprawdę warto, bo to jest miejsce, które nie tylko jest, jest moim domem, ale powolutku staje się domem wielu, wielu wspaniałych ludzi. Także serdecznie do Kamienicy zapraszam.